Arabella wraca, czyli Rumburak królem w Królestwie Baśni.
V lidském světě se objevila Roxana z říše pohádek se svou zázračnou voňavkou, kterou popletla hlavu řadě mužů, včetně Rumburaka.
W świecie ludzi pojawia się Roxana z Królestwa Baśni wraz ze swą zaczarowaną wodą pachnącą, która zawróciła w głowie wielu mężczyznom, łącznie z Rumburakiem.
Našla útočiště u čarodějnice, tajné sousedky Petra a Arabely, těchto nešťastných rodičů, kterým se narodili dva staří dědkové.
Znalazła schronienie u czarownicy, sekretnej sąsiadki Piotra i Arabelli, nieszczęsnych rodziców, którym urodzili się dwaj starcy.
Petr i Arabela naplno pracují pro krále hraček pana Papa a tak se o ty divné děti stará hodný soused hlídač v muzeu.
Piotr i Arabela pracują dla króla zabawek, pana Papa. Tak więc dziwnymi dziećmi opiekuje się dobry sąsiad, strażnik w muzeum.
Kouzelný plášť, v němž Roxana přiletěla, je přesně to, co potřebují Honzík s Mařenkou, kteří chtějí podniknout studijní cestu do říše pohádek.
Czarodziejski płaszcz, w którym przyleciała Roxana, jest bardzo potrzebny Jankowi i Małgosi, chcącym wyruszyć na wyprawę naukowo-badawczą do Królestwa Baśni.
Slíbí Petrovi, že se přitom postarají o to, aby se z vousatých dědků stala normální miminka.
Obiecują Piotrowi, że przy okazji zadbają o to, aby z brodatych starców stały się normalne niemowlęta.
Nemají ovšem tušení, jaké poměry v říši pohádek vládnou.
Nie mają jednak pojęcia, co się dzieje w Królestwie Baśni.
Nevědí nic o obrovi, který denně vyžaduje lidskou oběť.
Nic nie wiedzą o olbrzymie, który codziennie wymaga ludzkiej ofiary.
Nevědí ani, že posledním nešťastníkem, kterého určil los jako obrovu oběť, byl sám král.
Nie wiedzą też, że ostatnim nieszczęśnikiem, którego los wyznaczył na ofiarę dla olbrzyma, jest sam król. Odcinek 10. Podróż naukowa do Królestwa Baśni.
Tak? A spát.
A teraz spać. Jeszcze nie.
Za chvilku bude ta skleróza.
Za chwilkę będzie program Skleroza, jak ją leczyć.
Léčit. Nic, žádná skleróza. Rozlučte se tady hezky s panem Peterkou.
Nie, żadna skleroza. Pożegnajcie się grzecznie z panem Peterką i do łóżek.
Do koupelny, šup, šup.
Do łazienki, siosio.
Ta skleróza to je...
Ale ta skleroza to bez uwag.
Bez těch poznámek. A bez piva.
I bez piwa.
Dobrou noc.
Dobranoc.
Dobrou noc, pánové.
Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc.
Dobranoc panom.
Nejste na pány strýce trochu moc přísný?
Czy nie jest pan dla stryjaszków zbyt surowy?
Proč by se nemohli dívat?
Dlaczego nie mogą oglądać programu?
Pane Peterka, musím vám vysvětlit, proč jsme vás vlastně pozvali.
Panie Peterka, muszę panu wytłumaczyć, dlaczego pana zaprosiliśmy.
Podívejte se, vy jste náš jediný přítel v domě.
Jest pan jedynym naszym przyjacielem w tym domu.
Jestli je tomu tak, tak mě to velice těší.
Jeśli tak jest, to bardzo się cieszę.
No, jenom jestli vás taky potěší to, oč vás chceme poprosit.
Nie wiem tylko, czy się pan ucieszy z tego, o co chcemy poprosić.
Věřte mi, že pro vás udělám, co budu moct.
Zrobię dla was, co w mojej mocy.
Totiž věc se má tak.
Sprawa wygląda następująco.
Já a moje žena jsme na sebe vzali úvazek u firmy PAP.
Ja i żona pracujemy na etacie w firmie PAP.
A potřebujeme pracovat a ne se celý dny starat o děti.
I musimy pracować, a nie doglądać dzieci przez cały dzień.
Vy máte nějaké děti?
Wy macie dzieci?
Ti dva se narodili tuhle neděli.
Ci dwaj urodzili się w niedzielę.
Są naszymi dziećmi.
Děti?
Jak to?
Jak to? Ja tomu vůbec nerozumím.
Nic nie rozumiem.
A tak si ta pohádková princezna
I tak owa królewna z bajki, mimo intryg Rumburaka, wyszła za tego młodzieńca ze świata ludzi.
přes všechny Rumburakovy pytle toho mládence ze světa lidí vzala. A žili spolu šťastně dlouhá léta.
I żyli razem szczęśliwie wiele lat.
A žijí spolu šťastně až do dneška.
I żyją razem szczęśliwie aż do dziś.
Hm? Tak, kluci.
No, chłopcy, spać.
Že mami, počkej.
Mamo, zaczekaj.
Víš, co mě napadlo?
Wiesz, co pomyślałem?
Že ta princezna v té pohádce seš ty.
Że tą królewną z bajki jesteś ty.
A ten kluk z lidského světa je náš táta.
A ten chłopiec ze świata ludzi to nasz tatuś.
Že je to tak?
Powiedz, że to prawda.
To by mě opravdu moc zajímalo, jak jste na něco takového přišli.
Bardzo jestem ciekawa, skąd taki pomysł.
Protože jsme slyšeli hupovat babičku, abys věděla.
Bo słyszeliśmy, jak babcia narzekała.
No, nejdřív jsme nevěděli, o co jde, ale teď už je nám to jasné.
Najpierw nie wiedzieliśmy, o co chodzi, ale teraz to już jasne.
Přiznej se, mami, máš to marný.
Przyznaj się, mamo, trudna rada.
Kdybych aspoň věděla, že umíte mlčet.
Gdybym chociaż wiedziała, że umiecie milczeć.
A komu bychom to povídali?
A komu mamy powiedzieć?
Co pak máme nějaký kamarády?
Czy my tu mamy kolegów?
Jo.
No, naštěstí.
Na szczęście.
Tak teď, když už všechno víte,
A teraz, kiedy już wszystko wiecie, naprawdę pora spać.
už je pozdě.
Już późno, dobranoc.
Dobrou noc.
Dobrou noc. Dobrou noc.
Dobranoc, mamusiu, królewno.
Cezno. Jo. Víš, co by mě zajímalo?
Wiesz, co bym chciał wiedzieć? No?
Jestli kdybych potkal toho Rumburaka, jestli by ho taky poznal.
Czy bym poznał tego Rumburaka, gdybym go spotkał?
Já by ho praštil plackem do hlavy.
Walnąłbym go czymś w głowę.
<laughs> A to by mě spíš zajímal ten kouzelný prsten.
A mnie raczej ciekawi ten czarodziejski pierścień.
Člověče, brácho, víš, co by si s tím dalo dělat za věci?
Brachu, wiesz, co by można z nim zrobić?
Já jsem se furt bál, že v tomhle světě bude příšerná nuda.
Cały czas się bałem, że w tym świecie czeka nas okropna nuda, ale chyba nie będzie tak źle.
Ale ono to tak hrozný nebude.
To se tu každý večer budu takhle otravovat.
To ja już codziennie będę się tak nudzić?
Vem si knížku a čti si.
Weź sobie książkę i poczytaj.
Neumím.
Nie umiem.
Tak ty neumíš ani číst?
Nawet czytać nie umiesz?
Jako byste nevěděla, že v říši pohádek neexistuje školní docházka.
Jakby pani nie wiedziała, że w Królestwie Baśni nie istnieje szkolny obowiązek.
Ten Rumburak se dočista
Rumburak kompletnie zwariował.
Tak já vám něco povím.
Coś pani powiem.
Vy si jdete trajdat do společnosti a mě tady necháte civět do zdi.
Pani sobie idzie bawić się w towarzystwie, a mnie tu zostawia samą.
A pan Rumburak mi řekl, že mi máte ukázat lidský svět.
A pan Rumburak mi powiedział, że mi pani pokaże świat ludzi.
Cože řek?
Tak powiedział?
Jo.
Tak.
A až se vrátí, tak mu řeknu, že se protivíte jeho rozkazu.
Kiedy wróci, powiem mu, że się pani sprzeciwia jego rozkazom.
A až budu královnou, tak vám to pěkně spočítá.
A gdy zostanę królową, to pani tego nie zapomnę.
Ano, tak to, no.
Ale to nie tak.
A kam vůbec vyrážíte?
A w ogóle dokąd pani idzie?
Na večírek u krále hraček.
Na przyjęcie u króla zabawek.
Tady jsou taky králové?
Tutaj też są królowie?
Povídám u krále hraček.
Mówię, że u króla zabawek.
Ty nevíš, co je hračka, ty káčo.
Nie wiesz, co to jest zabawka, ty gąsko?
<laughs> Ostatně, pojď se mnou.
A zresztą, chodź ze mną.
Pozvánka je pro dvě osoby.
Zaproszenie jest dla dwóch osób.
A půjčíte mi tenhle klobouk?
Pożyczy mi pani ten kapelusz?
A gdzie nasz gospodarz? Nie ma żadnego poczęstunku. Czyżby pan Pap zaczął oszczędzać? Witamy pana domu. Dobry wieczór. Myśleliśmy już, że nas pan zostawi na lodzie. A teraz, przyjaciele, mała niespodzianka.
Malé překvapení.
Co to zase bude?
Co to znowu będzie? Zapraszam wszystkich na toast. Znowu nowy pomysł. Pan Pap się nie poddaje. Oryginalny jak zawsze. Wyjątkowo nie był to pomysł mojej Natalki. A gdzie pańska córeczka? Natalka już na pewno śpi. Pan Pap co prawda wymyśla zabawne głupstwa, ale jako ojciec jest bardzo surowy. Oczywiście. Żartuję tylko w swojej dziedzinie.
Mimochodem, drahoušku, máte nádherný prsten.
Moja droga, to przepiękny pierścień.
Jaký to je kámen?
Co to za kamień? Prawdę mówiąc nie wiem, ale chcę to sprawdzić.
Popravdě řečeno nevím.
Prosím.
Proszę.
A který to je?
Który jest tym królem? Bardzo tu u niego ładnie.
Zrovna jde k nám.
Właśnie do nas idzie. Witamy słynną wróżkę. Dobry wieczór.
Dobrý večer.
Dobry wieczór.
To je moje přítelkyně.
To moja przyjaciółka.
Máte
Ma pani wyjątkową suknię, panno...
Jmenuje se Roxana.
Ma na imię Roxana.
Víte, proč jsem vás Chci vydat jako
Wie pani, dlaczego ją zaprosiłem? Chcę wypuścić na rynek karty do wróżenia.
K probuzení dětské
Dla pobudzenia dziecięcej wyobraźni. Dobry pomysł.
Ale to počká.
Ale to może poczekać.
Když máme
Skoro mamy tu taką czarującą istotę.
Roxano, Mój Boże,
Roxano. Nawet pani nie przypuszcza, jaki jestem szczęśliwy.
nemáte tušení, jak jsem šťasten. Celý život jsem čekal vlastně jenom na vás.
Całe życie czekałem tylko na panią.
Co to blábolíte?
Co pan wygaduje?
Probudila jste ve mně
Rozbudziła pani we mnie uczucia, o jakich nie miałem pojęcia.
Je libo občerstvení, prosím.
Proszę się poczęstować.
Mimochodem, pane manželé Cliffordovi.
Proszę pana, państwo Cliffordowie, daj mi spokój.
Věřte, že všechno, co říkám, vychází z hlubin mého srdce, kde nesídlí jenom hravá fantazie, ale i hluboký cit.
Proszę uwierzyć, że to, co mówię, wypływa z głębi mego serca, gdzie mieszka nie tylko żywa wyobraźnia, ale także głębokie uczucie.
Musíš to rozbalit, ty káčo.
Trzeba to rozpakować, ty gąsko.
Jsem překvapen sám sebou.
Sam siebie nie poznaję.
Vůbec jsem netušil, že jsem schopen tak intenzivně milovat.
Nawet nie przypuszczałem, że jestem zdolny do tak intensywnej miłości.
Kde se vzala ta uchvacující síla citu?
Skąd się wzięła ta porywająca siła uczucia?
Roxano, miluji vás, hořím.
Roxano, kocham panią. Ja płonę.
To je nějaký nový žert.
To jakiś nowy żart?
On to určitě nemyslí vážně.
Z pewnością nie mówi poważnie.
Buďte mou!
Zostań moją.
Prosím, buďte mou!
Proszę, bądź moją.
Roxano, takže tady žijete.
Roxano, a więc tu pani mieszka?
No.
Tak.
O, kéž bych v tom hnízdečku mohl žít s vámi.
Och, gdybym mógł w tym gniazdku mieszkać z panią.
Tak jo, budete spát ve špajzu na stojato.
Dobrze, będzie pan spać w spiżarni na stojąco.
Jestli máte málo místa, můžete bydlet u mě.
Jeśli macie mało miejsca, może pani zamieszkać u mnie.
Roxanko, to je nápad.
To świetny pomysł.
A proč ne? Budete mít celé patro pro sebe.
Sama nie wiem, dlaczego.
A terasu, na zahradě bazén.
Będzie pani miała całe piętro dla siebie i taras, w ogrodzie basen.
Víte co, pane Pape?
Wie pan co?
Dobrou noc.
Dobranoc panu.
Pojď. No tak.
Chodź już.
Dobrou noc, pá můj lásko.
Dobranoc. Pa, ukochana.
Hned zítra se ti
Jutro rano się odezwę.
Teda mě snad omejou, co na tobě ty chlapi vidí, to
Niech mnie licho porwie, co te chłopy w tobie widzą, nie pojmuję.
Máte vztek, že jo?
nechápu.
Wkurza to panią?
Dobré jitro. To máme dnes krásně, co?
Dzień dobry. Pięknie dzisiaj, prawda?
Vlastně, vy se ještě neznáte, to jsou Majerovi příbuzní.
Wy się jeszcze nie znacie. To są krewni Majerów z prowincji.
Z venkova.
Będą u nas mieszkać.
Budou teď u nás bydlet.
Samozřejmě jen pár dnů. Tak pojďte, pojďte, spěcháme.
Oczywiście tylko kilka dni. Chodźcie, pośpieszcie się.
Počkej, já ti to otevřu.
Zaczekaj, otworzę.
Už jdou.
Już idę.
Ahoj.
Cześć.
Ahoj.
Ahoj. Někde vzal tu kameru?
Skąd masz kamerę? Pożyczyłem.
Mohla by se hodit.
Może się przydać, jasne.
Hned jak si vypůjčíme od tvýho táty kouzelný prsten, abyste si z dědků mohli udělat miminka, tak půjdeme nafilmovat rusálky.
Gdy tylko weźmiemy od twojego taty czarodziejski pierścień, żebyście mogli zmienić dziadków w niemowlęta, pójdziemy nakręcić rusałki.
Dovolte, slečno.
Co za rusałki?
Jaký rusálky? On přijel nějaký cirkus?
Przyjechał cyrk?
No,
Nie, to taka
jedna baletní skupina, víte?
grupa baletowa.
My totiž s kamarádem jedeme na festival.
Jedziemy z kolegą na festiwal.
Aha.
Aha.
Tak už jeďte.
Jedźcie już.
Ahoj, a vy pojďte.
Ahoj.
Cześć, a wy chodźcie.
Tak kluci do auta. A nezlobit.
Chłopcy, do auta. Miłego dnia.
Hezký den.
Tak, a jsme tady.
No to jesteśmy.
Jsme tady.
Już jesteśmy.
Až se budu vracet ze zoologický, tak se pro ně zastavím.
Zabiorę ich wracając z zoo, dobrze?
Klidně, paní Majerová, jak se vám to bude hodit?
Nie ma problemu, jak pani wygodnie, jestem tu do 6:00.
Jsem tu tak jako tak do 6.
Jste moc hodný, děkuji.
Bardzo pan miły.
Naschledanou, maminko.
Do widzenia, mamusiu.
Tak.
Tak pa, ahoj.
Pa, chłopcy,
Pojďte.
A nezlobte, kluci.
bądźcie grzeczni.
Ne.
Hele.
O, patrz.
Jo. Ale nic.
Nic.
Všechno vám ukážu.
Wszystko wam pokażę.
Tak moc to tam neprotahujte, víte, v jaký jsme situaci.
Nie siedźcie tam długo, wiecie, jaka jest sytuacja. Nie martw się, wiemy co i jak.
Už to tam zná.
Přistaneme u Perníkový chalupy.
Wylądujemy przy chatce z piernika, to właśnie muszę zdokumentować do pracy semestralnej.
To je právě ta dokumentace, kterou potřebuju pro semestrální práci.
Natočíme ty rusalky, jestli budou ochotny tancovat ve dne, pak s tím prstem fofrem zpátky.
Nakręcimy rusałki, jeśli zechcą tańczyć w dzień, a potem lecimy z powrotem z pierścieniem.
Už si pro toho papa něco vymyslel?
Wymyśliłeś już coś dla papa?
Teď s tím začnu.
Teraz do tego usiądę.
Tak už leďte, ahoj.
Lećcie już.
Skrč se.
Kucnij.
Ahoj.
Cześć.
Ahoj. A pozdravujte tam.
Pozdrówcie ich.
Něco
Coś atrakcyjnego.
No jo.
No tak, ale co?
Ale co?
Říkala jste, že si dneska probereme přežvýkavce.
Mówiła pani, że dzisiaj przerobimy przeżuwacze.
Aha, tak to začneme tady.
Zaczniemy stąd, od renifera.
Například u sova. Prohlédni si ho.
Obejrzyj go sobie.
Žije v severských zemích.
Żyje w północnych krajach.
Když dovolíte, v severských zemích žijí zvířata dvě, los a sob.
Za pozwoleniem w północnych krajach żyją dwa rodzaje, łoś i renifer.
No, lidi si to často pletou.
Tak, ludzie często je mylą.
Tohle je los evropský alces alces.
Ten obok to łoś europejski, alces alces.
Jistě máte pravdu.
To prawda, panowie są profesorami biologii?
Pánové jsou profesoři přírodopisu.
No. Ne, my teprve do školy půjdeme.
Nie, my dopiero pójdziemy do szkoły. Wiesz, że nie wolno się zdradzić.
Ale
E tam.
Tak kluci, kam jste se ztratili?
Chłopcy, gdzie jesteście? Co tu się dzieje?
Co se tu děje?
Ten pan mówi, że jeszcze nie chodzi do szkoły.
Ten pán říká, že ještě nechodil do školy.
Karle, přece víš, co jste slíbili.
Karolu, przecież wiesz, co obiecaliście.
to je pan Peterka z našeho domu.
To pan Peterka z naszego domu jest naszą nianią.
On nám dělá chůvu. Nebojte se, pane Peterka, oni nic neřeknou.
Niech się pan nie boi, one nic nie powiedzą.
No, je to venku.
No i wydało się.
Totiž, abys rozuměla, jak ti říkají?
Musisz zrozumieć. Jak masz na imię?
Natálka, ale táta mi říká cvrčku.
Natalka. Ale tatuś mówi do mnie skarbie.
No, tak vidíš, tak abys rozuměla, cvrčku, nám dvěma ještě není dohromady ani týden.
No widzisz, musisz zrozumieć, skarbie, że my dwaj nie mamy jeszcze tygodnia.
To je skvělý.
Wspaniale.
Mně bude příští týden 82.
Ja za tydzień skończę 82 lata.
A víš, že na to vypadá.
Wiesz, że na tyle wygląda?
Vidím, že si budou rozumět.
Widzę, że się dogadają.
Taky si to myslím.
Też tak myślę.
Nashledanou.
Do widzenia.
Nashledanou.
A jak je starý váš tatínek?
A wasz tatuś jest stary?
No, úplně normálně.
Nie, w normalnym wieku.
Na tátovi není nic zajímavého.
Tato nie jest interesujący, ale nasz stryjek leci dzisiaj do bajki.
Jo, pro kouzelný prsten.
Po czarodziejski pierścień. Naprawdę?
No, a jsme.
No to jesteśmy.
Pamatuješ?
Pamiętasz?
Tady jsme prožili pěkný hrůzy s tou ježibabou.
Przeżyliśmy tu niezły koszmar z tą babą Jagą.
Pamatuju, jenže teď nás tu měla čekat pomoc a nikde nikdo.
Pamiętam tylko, że mieli tu na nas czekać, a nikogo nie ma.
Podívám se dovnitř.
Zajrzę do środka.
Já jdu tamhle, to je tady nový.
Pójdę tam. To coś nowego.
A někdo tam je.
I ktoś tam jest.
Je, vy se strýček Pompo.
Stryjek Pompo.
Nečekáte tu na Petra Majera?
Czeka pan może na Piotra Majera?
Na nikoho nečekám, já jsem tady novej.
Na nikogo nie czekam, jestem tu nowy.
Zasadil jsem knot a roste mi lampa.
Zasadziłem knot i rośnie mi lampa.
No prosím.
O, proszę.
Je tu někdo?
Czy jest tu ktoś?
Zjistila jsi něco?
Dowiedziałaś się czegoś?
Pan Pompo je tu novej.
Nie, pan Pompo tu jest nowy i nic nie wie. W takim razie pójdziemy przez las najkrótszą drogą do pałacu.
Tak to vezmem lesem. Do paláce je to nejblíž.
To si pamatuju tak.
To też pamiętam.
No a všude kolem.
Wszędzie było pełno krwi.
No.
Co takiego?
Zastavit stát!
Tak.
Co si tu šuškáte, kotrba?
Patrol, stać. Co tam szepczecie, kotrba?
Hledáme princeznu Ksenii a malého prince.
Szukamy księżniczki Ksenii i małego księcia.
Máte se rozhlížet a nešuškat!
Macie się rozglądać, a nie szeptać.
Pane kaprále, Vaněk říká, že se princeznu vzal o princezně něco hroznýho.
Panie kapralu, Waniek mówi, że księżniczce... że miał straszny sen o księżniczce.
Tak Vaněk, ven s tím!
Waniek, mów.
No, nějaký dva tento cizáci zamordovali princeznu a prince taky.
Jacyś dwaj obcy zamordowali księżniczkę i księcia też. Mieli takie te, no...
Měli takový tento.
Co?
Co?
Divný instrument.
Dziwne instrumenty.
Hele!
Patrzcie.
Vzdejte se! Ani hnout!
Poddajcie się, nie ruszać się.
Ruce vzhůru!
Ręce do góry.
Co se děje?
O co chodzi?
Vaňku, prohlídněte si je, co říkáte?
Waniek, przyjrzyjcie się im, co wy na to?
Byli to oni?
To oni? Niby ci, co zabili księżniczkę i małego?
Myslíte ty, co zabili princeznu a malýho?
Możliwe.
Možný to je.
Jste zatčený.
Aresztuję was.
Co blázníte?
Co to za wygłupy?
Koho bychom zabíjeli, když jsme tu sotva pár minut?
Kogo mielibyśmy zabić? Jesteśmy tu dopiero od paru minut.
Mlčet!
Milczeć.
Půjdete s námi na hrad.
Pójdziecie z nami na zamek.
A pohyb, pohyb.
Ruszać się.
No mě zmizel plášť.
Chwileczkę, zginął mi płaszcz. Bez wymówek.
Žádný švindle a jdeme, jdeme.
Idziemy.
Ale vždyť ta kamera je vypůjčená.
Ta kamera jest wypożyczona. I idziemy.
No prosím. Už je zralá.
No proszę, już dojrzała.
Tak. Paní kolegyně, mám plášť a letím mezi lidi.
Koleżanko, mam płaszcz i lecę do ludzi.
Ten Majer poslal místo sebe bratra a nějakou holku.
Majer przysłał na swoje miejsce brata i jakąś dziewczynę.
Jo, jestli o tom nevíte, tak král byl vylosován jako oběť obra.
Tak, może pani jeszcze nie wie, że król został wylosowany na ofiarę dla olbrzyma.
Pane generále, poslušně hlásím, že jsme zadrželi dva cizince podezřelé z vraždy princezny Ksenie.
Panie generale, melduję posłusznie, że aresztowaliśmy dwoje cudzoziemców podejrzanych o zabicie księżniczki Ksenii. Szeregowy Waniek miał taki sen i to bardzo nam pomogło.
To je všechno nesmysl.
To jakiś idiotyzm.
My dva jsme studenti, kteří přijeli.
Jesteśmy studentami. Przyjechaliśmy przymknąć dziób. Nikt cię o nic nie pytał. Nie ma czasu na jakieś śledztwo. Chodzi o króla, który... Proszę pana, ja jestem krewnym króla. Akurat na to wyglądasz. Zamknąć.
Tak jděte.
Wchodźcie.
To jsme dopadli.
Źle skończyliśmy.
Tolik už jich sežral.
Tylu już pożarł, a teraz kolej na samego króla.
A teď je na řadě samotný pan král. Zatracený obr, nenažranej.
Przeklęty olbrzym, nie na żarty.
Jo, večer vám přinesu něco k jídlu.
Aha, wieczorem przyniosę wam coś do jedzenia.
To jsme vlezli do té správné situace.
No to się znaleźliśmy w doskonałej sytuacji. Tak.
Jenom aby tu neměl štěnice.
Żeby tu tylko nie było pluskiew.
Fuj.
Fuj.
Tak co muzeum?
Jak było w muzeum?
Nuda.
Nuda.
Peterka se furt diví, že všechno víme.
Peterka się ciągle dziwił, że wszystko wiemy.
Nemůže pochopit, že to máme od narození v hlavě.
Nie może zrozumieć, że od urodzenia mamy to w głowie.
Našli jsme si tam kamarád.
Ale znaleźliśmy sobie koleżankę.
Jakou kamarádku?
Jakąś babę?
Nějakou bábu? Tak s tímhle si nezačínejte.
Tylko mi z tym nie zaczynajcie.
Žádná bába, to je holčička.
Żadną babę, to dziewczynka i nazywa się Szkrab.
A jmenuje se Prcek. Cvrček, ty sklerotiku.
Skarb, ty sklerotyku.
Cvrček se jmenuje.
Skarb się nazywa.
Mám přidat, slečno?
Dołożyć, panienko?
Děkuji, Norbert.
Dziękuję, Norbercie.
Nechci být tlustá jako prase.
Nie chcę być gruba jak prosie.
Co jsem to slyšel?
Czy ja dobrze słyszę?
Takhle mluví Karel.
Tak mówi Karol.
Je děsně legrační.
Jest strasznie zabawny. Kto to jest Karol?
Kdo je Karel?
Karel a Hyacint jsou dvojčata a moji kamarádi.
Karol i Hiacynt są bliźniakami i moimi kolegami.
Jak jsou staří?
Ile mają lat?
Ještě nechodí do školy.
Jeszcze nie chodzą do szkoły.
Ach tak.
Ach tak. Dziwię się, że przebywasz z takimi głupimi chłopcami.
Divím se, že se s takovými hloupými kluky zahazuješ.
Náhodou jsou děsně chytrý.
Właśnie, że są bardzo mądrzy.
Slečna Hausnerová je proti nim úplnej blbeček.
Panna Hausner jest przy nich głupiutka.
Tak dost. Slečnu nech na pokoji.
Dosyć tego. Ją zostaw w spokoju.
Pardon, pane, tahle slečna tvrdí, že se k nám nastěhuje.
Proszę wybaczyć, ta panna twierdzi, że się do nas wprowadza.
Pozval jste mě, ne?
Przecież mnie pan zaprosił.
Roxanko. Roxanko.
Nic horšího už nás nemohlo potkat.
Nic gorszego nie mogło nas spotkać, mój Boże. Nie szlochaj, moja droga.
Nelkejte, má drahá. Nitky osudu se splétají z vůle nejvyššího.
Nitki losu splatają się z wolą Najwyższego. Cóż możemy zrobić?
Co můžeme dělat? Měli bychom se
Zbuntować się? Tak, zbuntować.
proti osudu?
Przeciw losowi? Przeciw olbrzymowi. Oczywiście, właśnie.
Co pak jsme se o to nepokoušeli?
Czyż nie próbowaliśmy? Los to los.
Los je los.
No, je na čase začít hovořit o tom, co bude s vládou v naší říši
Czas jednak porozmawiać o tym, co będzie z władzą w naszym królestwie po twoim królu jakby odejściu.
po vašem jaksi odchodu. Ano, ovšem.
Tak, owszem.
Je nejvyšší čas se nad tím zamyslet.
Najwyższy czas się zastanowić. Mam pewien pomysł.
Něco se...
Postaram się o coś.
Co když ten obr postupně zlikviduje vše?
A jeśli ten olbrzym stopniowo wszystko zlikwiduje, to zlikwiduje w ten sposób całą dziedzinę ludowego piśmiennictwa, łącznie z panią docent.
Tím zlikviduje celý obor lidový slovesnosti. Včetně paní docent. Tiše.
Cicho.
Co se děje?
O co chodzi?
Helejte se, mladý pane, já bych vás odsaď pustil.
Posłuchaj, młodzieńcze. Ja bym was stąd wypuścił.
Jste študovaný člověk.
Pan jesteś wykształcony.
Co kdybyste vymyslel, jak toho obra zabít?
Może pan wymyśli, jak tego olbrzyma zabić?
No to snad nemyslíte vážně.
Chyba nie mówi pan poważnie.
Zachránil byste pana krále a možná i sebe.
Uratowałby pan króla, a może i siebie.
Co kdybyste to aspoň zkusil?
Może pan chociaż spróbuje.
No za pokus by to stálo.
Spróbować można.
Ty se do toho nepomiluj.
Nie wtrącaj się do tego.
No dovol.
Wybacz.
Jsi šikovnej jak pohrabáč do kapsy.
Nadajesz się do tego jak wół do karety.
Na obra půjdu já.
Na olbrzyma ja wyruszę.
No to tě nesmí ani napadnout.
Nie ma takiej możliwości. Bez dyskusji.
Kdo umí šermovat?
Kto umie fechtować?
Já.
Ja.
Kdo má větší šanci?
Kto ma większą szansę? Ja.
No já.
Co si vyberete, to vám půjčím.
Co wybierzesz, panienko, to ci dam.
Tohle je maco.
To jest coś.
Koukněte.
Je.
Z tym mogłabym tylko upaść.
Tím bych mohla leda tak upadnout. Tenhle si vemu.
Tę wezmę.
Takový párátko.
Taką wykałaczkę?
Když se s tím umí zacházet, stačí jeden přesný bod.
Jeśli się umie nią posługiwać, wystarczy jeden dokładny sztych.
Vrahy už mají ve vězení a teď zas musíme hledat princeznu Xenii s tím jejím princátkem.
Zabójców już mają w lochu, a my znowu musimy szukać księżniczki Ksenii z tym jej książątkiem.
Neremcat, Vaněk, je to rozkaz.
Nie pyskuj, Waniek. To rozkaz. Ludzie, co ja znalazłem? Chodźcie szybko. Wywalicie gały.
No to jsem vám říkal.
A nie mówiłem?
No jo, ale kdo to tady nachystal a pro koho?
Kto to przygotował i dla kogo?
No, přece pro nás.
Przecież dla nas.
Paláci dělají hostinu na rozloučenou.
W pałacu mają ucztę pożegnalną z królem, no to żebyśmy nie byli poszkodowani.
S králem tak, aby jsme nepřišli zkrátka. Nejdřív připijeme na našeho ubohého krále Hyacinta.
Najpierw wypijmy za nieszczęsnego króla Hiacynta.
Je, ještě je to teplý.
No, další.
Už se všichni napili.
Już wszyscy wypili.
Za chvíli to bude, pane.
Zaraz się zacznie.
Pozor, ať některého nezašle.
Niech pan tylko któregoś nie rozdepcze.
Musí jich být všech šest.
Ma być wszystkich sześciu.
Jistě, pane.
Oczywiście.
Je tu někdo?
Jest tu ktoś?
Pomoc mi, dobrý člověče.
Pomóż mi, dobry człowieku.
Co pak se vám stalo, babičko?
Co się stało, babciu?
Ale nějaký pytlák to tu narafičil.
Jakiś kłusownik to nastawił.
Je to.
Zrobione.
Připadla jsem a neměla už tu sílu.
Upadłam i nie miałam już siły.
Je.
Můžete vstát.
Może pani wstać?
Těžko můžu.
Z trudem, ale mogę.
Je, děvenko zlatá, jak pak se ti odvděčím.
Dziewczę złote, jak ja ci się odwdzięczę?
Ale to nestojí za řeč.
Nie ma o czym mówić.
Počkej, něco ti dám.
Czekaj, dam ci coś.
Bude se ti to hodit.
Przyda ci się.
Hodit?
Przyda?
A k čemu?
Do czego?
Vždyť je prázdná.
Przecież jest pusta.
Jen si ji nech.
Zatrzymaj ją.
Je prázdná a není prázdná.
Jest pusta i nie jest.
Naber pramen.
Nabierz wody ze źródła, trafisz wroga bez pudła.
S nepřítelem bude amen. Hm?
Ale babičko.
Ależ babciu,
No, co to je? Kdo jste?
kim jesteś?
Jsem tvůj sluha.
Jestem twym sługą. Spełnię twoje trzy życzenia dowolne.
Splním ti tři přání, ať jsou jakákoliv.
Koniec odcinka 10. Tekst Joanna Figlewska. Czytał Jan Wilkans.